Co by było, gdybym powiedział ci, że istnieje roślina, która ma więcej białka niż wołowina, więcej żelaza niż szpinak, więcej wapnia niż mleko, a została uznana za nielegalną w wielu stanach. Roślina tak kompletna odżywczo, że można by na niej dosłownie przeżyć samemu. Roślina, która rośnie jak chwast, nie wymaga nawozów i produkuje ogromne ilości jedzenia. Mimo to rządy jej zakazały, agencje rolnicze ją oczerniły, a większość ludzi nigdy o niej nie słyszała. Do końca tego filmu dowiesz się dokładnie, czym jest ta cudowna roślina, dlaczego jest bardziej pożywna niż jakikolwiek produkt w twoim sklepie spożywczym i dlaczego system boi się, że ją uprawiasz. Witaj ponownie na kanale. Jeśli jesteś tu nowy, to jest miejsce, gdzie ujawniamy rośliny, których rządy nie chcą, abyś uprawiał. Rośliny, które czynią cię niezależnym. Pokarmy tak potężne, że establishment rolniczy spędził dziesięciolecia na ich tłumieniu. A do moich powracających widzów, legendy, dziękuję, że tu jesteście. Rozumiecie, że kiedy coś jest zakazane, zazwyczaj istnieje bardzo dobry powód. I ten powód zawsze dotyczy kontroli. Zanim ujawnimy ten nielegalny superfood, zrób mi przysługę. Jeśli chcesz dowiedzieć się o roślinach, które mogłyby uczynić cię całkowicie niezależnym żywnościowo, naciśnij teraz przycisk subskrypcji. Co tydzień publikujemy nowe treści o zakazanych roślinach. A to, co nadchodzi, może wpakować cię w poważne kłopoty, jeśli nie będziesz ostrożny. Ponadto to nic nie kosztuje i pomaga temu kanałowi dotrzeć do większej liczby osób, które muszą wiedzieć, czego nie wolno im uprawiać. Dobrze, zacznijmy, bo te informacje są wybuchowe. Zacznijmy od faktów żywieniowych, bo gdy tylko zobaczysz te liczby, zrozumiesz, dlaczego ta roślina jest nielegalna. Ta roślina zawiera czterdzieści pięć procent białka w suchej masie. czterdzieści pięć procent. Dla porównania, wołowina to około dwadzieścia sześć procent białka. Kurczak to około trzydzieści jeden procent. Nawet soja, uważana za wysokobiałkową, to tylko około trzydzieści sześć procent. Ta roślina ma więcej białka niż jakiekolwiek powszechne źródło pożywienia. Ale to nie tylko ilość białka, to także jakość. Ta roślina zawiera wszystkie dziewięć niezbędnych aminokwasów w idealnych proporcjach dla ludzkiego żywienia. Jest kompletnym białkiem, jak mięso, ale pochodzącym z rośliny. To niezwykle rzadkie. Większość białek roślinnych jest niekompletna. Musisz łączyć różne rośliny, aby uzyskać wszystkie niezbędne aminokwasy, ale nie w tym przypadku. Ta roślina to kompletne białko odżywcze samo w sobie. Zawartość żelaza jest jeszcze bardziej szokująca. Ta roślina ma dwadzieścia pięć miligramów żelaza na sto gramów liści. Szpinak, o którym wszyscy myślą, że jest bogaty w żelazo, ma tylko dwa przecinek siedem miligramów. Ta roślina ma dziewięć razy więcej żelaza niż szpinak. dziewięć razy. Jeśli masz anemię, jeśli potrzebujesz żelaza, ta roślina mogłaby cię wyleczyć w ciągu kilku tygodni, ale w wielu miejscach nie możesz jej legalnie uprawiać. Wapń. Ta roślina niszczy nabiał. Ma ponad dwa tysiące miligramów wapnia na sto gramów liści. Mleko pełne ma sto dwadzieścia na sto gramów. Ta roślina ma siedemnaście razy więcej wapnia niż mleko.
siedemnaście razy. Chcesz mocnych kości? Ta roślina buduje kości lepiej niż jakikolwiek produkt mleczny. Ale uczynili ją nielegalną. Witaminy. Ta roślina jest naładowana witaminą A więcej niż marchew. Witamina C więcej niż pomarańcze. Witamina E więcej niż kiełki pszenicy. Witaminy z grupy B wszystkie. Jest to w zasadzie multiwitamina, która rośnie na drzewie. Jedna porcja liści z tej rośliny dostarcza więcej składników odżywczych niż większość ludzi spożywa w ciągu całego dnia, jedząc przetworzoną żywność. To nie przesada. To fakt biochemiczny. Roślina, o której mówię, to moringa. Moringa oleifera, zwana również drzewem chrzanowym lub drzewem cudu. I została ograniczona, uregulowana lub całkowicie zakazana w różnych jurysdykcjach, ponieważ reprezentuje coś, czego system nie może tolerować – całkowitą niezależność żywieniową. Pozwól mi wyjaśnić sytuację prawną, ponieważ jest to ważne. Moringa nie jest federalnie nielegalna w Stanach Zjednoczonych. Możesz kupić moringę w proszku jako suplement. Możesz kupić herbatę z moringi, ale uprawa drzew moringi, zwłaszcza w niektórych stanach, została ograniczona lub wymaga zezwoleń. Dlaczego? Ponieważ świeże liście moringi są nieskończenie potężniejsze niż przetworzony proszek, a oni nie chcą, abyś miał dostęp do tej mocy. Niektóre stany klasyfikują moringę jako gatunek inwazyjny i ograniczają sadzenie. Niektóre strefy rolnicze jej zakazują, niektóre wspólnoty mieszkaniowe ją banują. Istnieją warstwy ograniczeń zaprojektowane w celu zapobieżenia powszechnej uprawie. A na arenie międzynarodowej niektóre kraje całkowicie zakazały uprawy moringi dla wszystkich z wyjątkiem licencjonowanych operacji. Przekaz jest jasny. Możesz kupić ich przetworzone produkty z moringi, ale nie możesz uprawiać własnego, nieograniczonego źródła. Pozwól mi powiedzieć, dlaczego boją się, że będziesz uprawiał moringę. Po pierwsze, czyni cię ona niezależnym żywieniowo. Jeśli masz drzewo moringi, nie musisz kupować suplementów białkowych. Nie musisz kupować multivitamin. Nie musisz kupować suplementów żelaza ani wapnia. Po prostu zbierasz liście i je jesz. To miliardy dolarów utraconych ze sprzedaży suplementów. To ogromna branża zagrożona przez jedno drzewo. Po drugie, moringa rośnie szalenie szybko. W klimatach tropikalnych i subtropikalnych moringa rośnie od trzech do czterech metra w pierwszym roku. Produkuje liście gotowe do zbioru w ciągu sześćdziesięciu dni od posadzenia. W ciągu sześciu miesięcy jedno drzewo produkuje wystarczającą ilość liści, aby zaspokoić potrzeby żywieniowe rodziny na czas nieokreślony. Sadzisz raz i masz stałe źródło składników odżywczych. To jest przeciwieństwo tego, czego chce przemysł spożywczy. Po trzecie, moringa nie wymaga prawie niczego. Żadnych nawozów, żadnych pestycydów, żadnej specjalnej pielęgnacji. Rośnie w ubogiej glebie, toleruje suszę. Lekceważy zaniedbanie. Dosłownie wbijasz sadzonkę w ziemię i staje się ona drzewem. To bezpieczeństwo żywnościowe, które nie wymaga wkładów przemysłowych. To niezależność od korporacji rolniczych. To dokładnie to, czemu zapobiegano przez stulecie. Po czwarte, moringa jest niezwykle płodna.
Jedno dojrzałe drzewo produkuje rocznie setki kilogramów liści, a każda jego część jest jadalna. Liście są najbardziej pożywne. Strąki nasienne są jadalne i smaczne, smakują jak szparagi. Kwiaty są jadalne. Korzenie są jadalne, smakują jak chrzan. Nawet nasiona produkują olej. To kompletny system żywnościowy w jednej roślinie. To za dużo niezależności. To niebezpieczne. Po piąte, i to jest najważniejsze, moringa jest prawie niemożliwa do opatentowania lub kontrolowania. Rośnie z sadzonek. Każdy, kto ma dostęp do jednego drzewa, może stworzyć nieograniczoną liczbę drzew. Nie można zmusić ludzi do kupowania nasion co roku, ponieważ moringa rozmnaża się przez sadzonki. Nie można w niej wbudować zależności. Jest to wolne źródło pożywienia, które samo się rozmnaża. To ostateczne zagrożenie dla systemów kontroli żywności. Powiem ci, co moringa mogłaby zrobić z przemysłem spożywczym, gdyby wszyscy ją uprawiali. Przemysł suplementów upadłby. Po co kupować białko w proszku, skoro masz czterdzieści pięć procent białka w liściach rosnących na twoim podwórku? Po co kupować multiwitaminy, skoro liście moringi zawierają każdą witaminę, której potrzebujesz? To dziesiątki miliardów rocznych dochodów, które przepadły. Przemysł mleczarski poniósłby ogromne straty. Po co kupować mleko dla wapnia, skoro moringa ma siedemnaście razy więcej wapnia? Po co karmić dzieci nabiałem, skoro liście moringi w koktajlu zapewniają lepsze odżywianie? To cała branża zagrożona przez jedno drzewo. Przemysł farmaceutyczny traci sprzedaż suplementów żelaza, suplementów wapnia, witamin, a nawet niektóre sprzedaże leków, ponieważ prawidłowo odżywieni ludzie rzadziej chorują. To setki miliardów długoterminowych dochodów zagrożonych. Przemysł żywności przetworzonej traci przewagę. W tej chwili sprzedają wzbogacone płatki, wzbogacone przekąski, wzbogacone wszystko, ponieważ nasza dieta jest niedoborowa. Ale jeśli ludzie mają moringę zapewniającą kompletne odżywianie, kto potrzebuje wzbogaconych śmieciowych produktów? To zakłócenie przemysłu wartego biliony dolarów. Podsumowując, moringa stanowi największe zagrożenie dla zysków kompleksu przemysłu spożywczego i farmaceutycznego. Jedno drzewo, jedna roślina, która zapewnia kompletne odżywianie, łatwo rośnie, swobodnie się rozmnaża i nic nie kosztuje. Dlatego jest nielegalna, nie dlatego, że jest niebezpieczna, ale dlatego, że jest zbyt skuteczna. Teraz porozmawiajmy o tym, co moringa faktycznie robi dla ludzkiego żywienia. Bo te fakty są oszałamiające. Badania wykazały, że dodanie liści moringi do diety niedożywionych dzieci przynosi dramatyczne poprawy w ciągu kilku tygodni. Przyrost wagi, wzrost, poprawa odporności, lepsze funkcje poznawcze. Moringa nie tylko dostarcza składników odżywczych, ale odwraca niedożywienie. W krajach rozwijających się, gdzie moringa rośnie naturalnie, organizacje wykorzystują ją do walki z niedożywieniem dzieci z niesamowitym sukcesem. Jedno badanie w Senegalu wykazało, że dzieci, którym podawano sproszkowane liście moringi, szybciej przybierały na wadze i poprawiały wskaźniki zdrowia niż dzieci, którym podawano standardowe interwencje żywieniowe. Inne badanie w Indiach wykazało podobne wyniki. Moringa działa. Działa szybko i działa lepiej niż drogie interwencje, ale oto, co jest szalone.
Te same międzynarodowe organizacje zdrowotne, które używają moringi do walki z niedożywieniem w biednych krajach, nie promują jej w krajach bogatych. Dlaczego? Ponieważ w biednych krajach potrzebują tanich rozwiązań. W bogatych krajach chcą, abyś kupował drogie rozwiązania. Moringa jest zbyt tania, zbyt dostępna, zbyt skuteczna. Nie pasuje do modelu zysku. Pozwól mi przedstawić szczegółowe składniki odżywcze w morindze i porównać je z popularnymi produktami spożywczymi. Białko. Liście moringi mają siedem gramów białka na sto gramów świeżej masy. To więcej niż jogurt, więcej niż jajka, porównywalne z mięsem. I pamiętaj, to kompletne białko ze wszystkimi niezbędnymi aminokwasami. Żelazo. Moringa ma cztery miligramy na sto gramów świeżych liści. Wołowina ma dwa przecinek sześć miligrama. Moringa bije wołowinę pod względem żelaza i jest to żelazo roślinne z obecną witaminą C, która zwiększa wchłanianie. Jest bardziej biodostępne niż żelazo z mięsa dla wielu ludzi. Wapń. Moringa ma czterysta czterdzieści centymetrów na sto gramów świeżych liści. Mleko ma sto dwadzieścia miligramów na sto gramów. Moringa ma trzy do sześć razy więcej wapnia niż mleko i jest to wapń roślinny, który wiele osób wchłania lepiej niż wapń mleczny. Witamina A. Moringa ma siedem tysięcy pięćset trzydzieści mikrogramów na sto gramów, marchew ma osiemset trzydzieści pięć mikrogramów. Moringa ma dziewięć razy więcej witaminy A niż marchew. Jest jednym z najbogatszych źródeł witaminy A. Witamina C. Moringa ma pięćdziesiąt jeden mak na sto gramów świeżych liści. Pomarańcze mają pięćdziesiąt cztery miligramy. Są zasadniczo równe. Ale moringa ma również wszystkie inne składniki odżywcze, a pomarańcza to tylko witamina C. Moringa to witamina C plus wszystko inne. Potas. Moringa ma trzysta trzydzieści siedem miligramów na sto gramów. Banany mają trzysta pięćdziesiąt dziewięć miligramów, ponownie zasadniczo równe. Ale banany to tylko potas i cukier. Moringa to potas plus kompletne odżywianie. Widzisz wzór? Moringa dorównuje lub przewyższa każdy superfood pod względem jego charakterystycznego składnika odżywczego. I dostarcza wszystkie inne składniki odżywcze jednocześnie. To nie jest tylko dobre źródło jednego składnika odżywczego. To doskonałe źródło wszystkiego. To bezprecedensowe. Dlatego nazywa się je drzewem cudu. Dlatego jest nielegalne. Teraz porozmawiajmy o uprawie moringi. Bo jeśli jesteś w klimacie, gdzie jest to legalne i możliwe, może to zmienić twoje życie. Moringa rośnie w strefach od dziewiątej do jedenastej jako roślina wieloletnia. W strefach siedem i osiem może być uprawiana jako roślina jednoroczna lub przenoszona do środka na zimę. W zimniejszych strefach może być uprawiana w pojemnikach i zimowana w pomieszczeniach. Moringa potrzebuje ciepła i słońca. Pełnego słońca. Im więcej słońca, tym lepiej. Toleruje ubogą glebę. W rzeczywistości preferuje nieco ubogą glebę. Zbyt duża żyzność sprawia, że rośnie zbyt szybko, produkując słabsze gałęzie. Jest odporna na suszę po ukorzenieniu, choć produkuje więcej przy regularnym podlewaniu w okresie wegetacyjnym. Możesz zacząć uprawę z nasion lub sadzonek.
Sadzonki są szybsze. Sadzonka o długości sześćdziesiąt centymetrów wbita w ziemię ukorzeni się i zacznie rosnąć w ciągu kilku tygodni. Pod koniec pierwszego sezonu wegetacyjnego ta sadzonka to drzewo o wysokości od jeden przecinek osiem do trzech metrów, produkujące liście gotowe do zbioru. Nasiona potrzebują nieco więcej czasu, ale działają dobrze. Zbiór moringi jest prosty. Regularnie odcinasz końcówki gałęzi, co sprzyja bardziej krzaczastemu wzrostowi. Usuwasz liście z łodyg. Liście można jeść świeże, gotowane, suszone na proszek lub dodawać do koktajli. Świeże liście smakują lekko pieprznie, jak rukola czy musztardowiec. Gotowane są łagodne i dobrze komponują się z każdym daniem. Kluczem do maksymalnej produkcji jest częste zbieranie. Im więcej tniesz, tym więcej rośnie. Moringa reaguje na przycinanie, produkując więcej gałęzi i więcej liści. Dobrze utrzymane drzewo moringi może być zbierane co tydzień w szczycie sezonu wegetacyjnego. To nieograniczone odżywianie z jednej rośliny. Oto co ludzie przygotowujący się na kryzys muszą zrozumieć na temat moringi. W scenariuszu upadku odżywianie staje się krytycznym problemem. Możesz mieć kalorie ze zmagazynowanego ryżu i fasoli, ale bez mikroelementów rozwijasz choroby niedoborowe. Szkorbut z powodu braku witaminy C, anemia z powodu braku żelaza, osłabione kości z powodu braku wapnia. Te schorzenia drastycznie zmniejszają szanse na przeżycie. Ale jeśli masz drzewo moringi, masz ubezpieczenie od niedoborów żywieniowych. Garść liści moringi dziennie zapewnia pełne odżywianie mikroelementami. Możesz przeżyć na ryżu, fasoli i morindze w nieskończoność i pozostać zdrowym. To odżywianie ratujące życie w najprostszej formie. Dlatego ludzie przygotowujący się na kryzys w ciepłych klimatach powinni traktować moringę priorytetowo przed prawie każdą inną rośliną. Problem polega na legalności i dostępie. Jeśli moringa jest ograniczona w twojej okolicy, stajesz przed wyborem. Przestrzegać niesprawiedliwych przepisów i poświęcić bezpieczeństwo żywnościowe, albo uprawiać ją dyskretnie i zaakceptować ryzyko. Nie mogę ci powiedzieć, co masz robić, ale mogę ci powiedzieć, że w historii niesprawiedliwe przepisy, które ograniczają niezależność żywnościową, zawsze były łamane przez ludzi, którzy stawiali przeżycie ponad zgodność. Jeśli możesz legalnie uprawiać moringę, zacznij teraz. Zdobądź nasiona lub sadzonki z wiarygodnych źródeł. Posadź w ziemi, jeśli pozwala na to twój klimat, lub w dużych pojemnikach, jeśli nie. Załóż wiele drzew dla redundancji. Naucz się zbierać i przetwarzać liście. Zbuduj tę polisę ubezpieczeniową na wypadek niedoborów, póki możesz. Jeśli nie możesz legalnie uprawiać moringi w swojej okolicy, zrozum, czego ci się odmawia. Nie chronią cię przed niebezpieczeństwem. Chronią zyski korporacji przed konkurencją. Zapewniają, że pozostaniesz zależny od ich systemu żywnościowego, ich systemu suplementów, ich systemu farmaceutycznego.
Zakaz nie dotyczy gatunków inwazyjnych ani ryzyka rolniczego. Chodzi o kontrolę. O to, co przewiduje, że wydarzy się w przyszłości. W miarę pogarszania się warunków ekonomicznych, wzrostu cen żywności i wzrostu niedoborów żywieniowych, więcej ludzi odkryje moringę. Dowiedzą się, co potrafi. Zaczną ją uprawiać pomimo ograniczeń. Rozwiną się podziemne sieci uprawy moringi. Ludzie przygotowujący się na kryzys będą potajemnie udostępniać sadzonki, a w końcu ograniczenia staną się niemożliwe do wyegzekwowania, ponieważ nie można zatrzymać rośliny, która rośnie z sadzonek. Nie można uniemożliwić ludziom jej dzielenia. Nie można kontrolować czegoś, co swobodnie się rozmnaża i zapewnia pełne odżywianie. Moringa jest nieunikniona. Pytanie tylko, czy będziesz ją miał, zanim desperacko jej potrzebujesz. Jeśli ten film otworzył ci oczy na najbardziej pożywną roślinę na ziemi i dlaczego została stłumiona, podziel się nim z kimś, kto potrzebuje pełnego odżywiania. Naciśnij przycisk subskrypcji, ponieważ ujawniamy więcej nielegalnych roślin, które mogą uratować twoje życie. Zostaw komentarz i powiedz mi, czy uprawiasz moringę, czy jest ona zakazana tam, gdzie mieszkasz. Chcę wiedzieć, kto ma dostęp do tego cudownego drzewa. Więcej białka niż stek, więcej żelaza niż szpinak, więcej wapnia niż mleko, pełne odżywianie z jednej rośliny to moringa. Dlatego jest nielegalna. Dlatego nie chcą, abyś ją uprawiał. Ponieważ populacja z dostępem do pełnego, darmowego odżywiania to populacja, której nie mogą kontrolować poprzez zależność żywnościową. Uprawiaj ją, jeśli możesz. Dowiedz się o niej, nawet jeśli nie możesz. I zrozum, że rośliny, które zakazują, są zazwyczaj tymi, których najbardziej potrzebujesz. Do następnego razu. Bądź przygotowany, bądź niezależny i pamiętaj, że najpotężniejsze pokarmy to te, których nie chcą, abyś uprawiał.